To dla nas nie tylko obowiązek, ale i zaszczyt oddać hołd ich męstwu oraz niezłomnej postawie. Polski Związek Łowiecki, Zarząd Okręgowy w Tarnobrzegu całym sercem angażuje się w projekt upamiętnienia tych, którzy ponieśli najwyższą ofiarę za wolność naszej ojczyzny. Mówię o młodych, pełnych ideałów żołnierzach oddziału Narodowej Organizacji Wojskowej Armii Krajowej Ojca Jana. Koleżanki, koledzy, dzisiaj wzięliśmy udział w zaszczytnej uroczystości uhonorowania dwóch poległych podchorążych, którzy zostali bestialsko zamordowani. Cała uroczystość mogła się odbyć dzięki zarządowi okręgowemu w Tarnobrzegu i dzięki łowczemu okręgowemu Robertowi Bąkowi, który przygotował i upamiętnił przepiękną mogiłą grób, w którym odnaleziono ciała poległych żołnierzy. Jestem dumny z tego, że my jako myśliwi angażujemy się w patriotyczne postawy, bo wszak jesteśmy integralną częścią społeczeństwa, które z całą pewnością doceni takie nasze działania.
Odnowiliśmy grób, miejsce pochówku dwóch partyzantów, żołnierzy Armii Krajowej zamordowanych w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku.
Znajdujemy się na terenie Lasów Lipskich. W czasie drugiej wojny światowej był to wyjątkowo, ale to naprawdę wyjątkowo umęczony teren. Najpierw przeszły przez ten cały obszar lasów pacyfikację wiosek, które znajdowały się na terenie tych lasów. Niektóre przez tą pacyfikację na dzień dzisiejszy już nie istnieją, ale zginęła tutaj masa ludzi, to nie tylko mężczyzn, ale kobiet i dzieci. Dzisiaj jesteśmy przy takiej wsi Kochany, gdzie w czasie drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku we wrześniu zginęło trzydzieści siedem ludzi, ale też no, kilkadziesiąt, niedaleko, trzydzieści kilometrów dalej znajduje się taka wieś Borów, gdzie zginęło tych ludzi, no, według jednych szacunków tysiąc sto, a według drugich tysiąc dwieście. Nasi ojcowie, dziadowie byli świadkami też i takiej bratobójczej wojny, jaka na tym terenie trwała między narodowymi siłami zbrojnymi a oddziałami Gwardii Ludowej i Armii Ludowej.
Masa zginęło ludzi całkiem niepotrzebnie. Dzisiaj byliśmy na wznowieniu jak gdyby mogiły dwóch młodych chłopców, partyzantów, podchorążych takiej polowej szkoły podchorążych, która tutaj niedaleko była, którzy zostali w bestialski sposób zamordowani przez też niewiele starszych od nich kolegów z oddziału Armii Ludowej.
Ich historia, choć przesiąknięta krwią i cierpieniem, stanowi kamień milowy w naszej narodowej pamięci. Pragnę podziękować każdemu, kto zaangażował się w tę szlachetną inicjatywę. Realizacja projektu upamiętnienia, którego celem jest przekazanie potomnym historii i dziedzictwa bohaterów, będzie dowodem na to, że ich męstwo nie zostało zapomniane.
Jest to rzecz taka bardzo dziwna i przykra, że ani ten oddział, w którym oni byli, bo to był oddział A K, który podporządkowywał się Komendzie Głównej Armii Krajowej i nie dokonywał żadnych samosądów i wykonywania wyroków śmierci czy czegokolwiek ze względów politycznych wobec partyzantów, to no, działy się takie złe rzeczy tak ze strony oddziału Narodowych Sił Zbrojnych, który tutaj był na tym terenie Zuba Zdanowicza, no i oddziału Gwardii Ludowej, było ich tutaj na tym terenie wiele, plus jeszcze oddziały partyzantów rosyjskich, czy jak się to wtedy mówiło, radzieckich. Naprawdę zginęło bardzo dużo ludzi, całkiem niepotrzebnie.
Zorganizowaliśmy to przedsięwzięcie patriotyczne, w które zaprosiliśmy lokalne organizacje, samorząd, zaprosiliśmy grupę rekonstrukcji historycznej, harcerzy, młodzież szkolną i dzięki temu mamy sporą ilość osób. Promujemy naszą działalność nie tylko łowiecką, ale patriotyczną. Uważam ja i uważamy my jako Zarząd Okręgowy, że dzięki takim działaniom, w których angażujemy się dzięki temu, że jesteśmy aktywni społecznie, też i na gruncie patriotycznym, udaje nam się obronić środowisko łowieckie i dzięki temu nasz ranking popularności społecznej wzrasta. Nasze poparcie wzrasta. Dzisiaj nam się to udało. Dużo ludzi, dużo mieszkańców lokalnych. Mamy bardzo udaną uroczystość patriotyczną z Polskim Związkiem Łowieckim, Okręg Tarnobrzeg. Jako Zarząd Okręgowy angażujemy się w wiele przedsięwzięć patriotycznych. Dla przykładu powiem o kilku z nich. Mam tutaj przed sobą album pod tytułem Tadeusz Gajda Tarzan. Jest to żołnierz wyklęty, którego jako Polski Związek Łowiecki mieliśmy zaszczyt pochować. Został on przez Biuro Poszukiwań Instytutu Pamięci Narodowej odnaleziony. My natomiast zapewniliśmy organizację jego pochówku wspólnie z miastem Stalowa Wola oraz innymi organizacjami oraz I P N-em oczywiście.
Byliśmy jako myśliwi na Wołyniu. Tam przywieźliśmy ziemię, polską ziemię, którą wkopaliśmy pod budowę pomnika w nieopodal w Jarocinie. Dodatkowo co roku organizujemy spływy na obchody rocznicy Powstania Warszawskiego. Dodatkowo odnawiamy takie miejsca jak te dziś, czyli grób żołnierzy wyklętych. Jesteśmy aktywni na gruncie patriotycznym, gdyż jesteśmy częścią społeczeństwa jako Związek Łowiecki. Uważamy, że polski myśliwy to jest też polski patriota. Mało tego, organizujemy również cykliczne konferencje naukowe poświęcone biografiom myśliwych i leśników, którzy swoim życiem oddali hołd ojczyźnie, walczyli o wolną i niezawisłą Polskę.
Ta dzisiejsza uroczystość być takim pewnym memento wobec dzisiejszego społeczeństwa, dzisiejszych polityków, do czego może prowadzić nienawiść między nami Polakami.